Morderstwa w Grzybowej Dolinie, część druga. Tajemnica ojca. 3 lata po pożarze Grzybowej Doliny. Komisarz Krzysztof Wilczyński siedział w swoim warszawskim gabinecie, przeglądając rutynowe raporty, gdy zadzwonił telefon. Numer nieznany, z lokalnym numerem kierunkowym z Mazowsza. Wilczyński. Komisarzu? Głos był stary, drżący. Pan prowadził sprawę w Grzybowej Dolinie? Wilczyński wyprostował się na krześle. To nazwisko nie pojawiało się w jego życiu od lat. Tak. A pan to? Stefan Kowalski. Mieszkam w Lipowej, to wioska obok miejsca, gdzie była dolina. Muszę z panem porozmawiać. To ważne. W jakiej sprawie? Znaleźli ciało. W lesie, tam gdzie kiedyś stała wieś. I jest coś dziwnego. Dziwnego? Sposób zabójstwa. Taki sam jak wtedy. Ślady na szyi. Ale to niemożliwe, prawda? Borowy siedzi, a ta nauczycielka nie żyje. Wilczyński poczuł, jak stary, znany dreszcz przechodzi mu po plecach. Kiedy znaleziono ciało? Wczoraj rano. Miejscowa policja mówi, że to przypadek. Ale ja wiem, że to nie przypadek, bo znam tego człowieka i znam jego ojca. Czy jego ojca? Cisza po drugiej stronie trwała zbyt długo. Ojca pierwszej ofiary, Piotra Kowalewskiego. Pan wie, że Piotr miał ojca? Że ten stary diabeł wciąż żyje? Wilczyński przebiegł pamięcią po aktach. Piotr Kowalewski. Pierwsza ofiara Jana Borowego. Programista, samotnik, uciekł z Warszawy na wieś. W dokumentach nie było nic o rodzinie. Myślałem, że był sierotą. Wszyscy tak myśleli. Bo tak chciał jego ojciec. Tadeusz Kowalewski mieszka 5 kilometrów od Grzybowej Doliny. Od zawsze. I wie pan co? Jego ojciec też tam mieszkał. I dziadek, i pradziadek. Od pokoleń. Co pan sugeruje? Że może. Może to nie Borowy zaczął. Może to coś starszego. Następnego dnia Wilczyński jechał wąską drogą przez las. GPS prowadził go w głąb Mazowsza, daleko od głównych szlaków. Minął już miejsce, gdzie kiedyś istniała Grzybowa Dolina. Teraz rósł tam tylko młody las, bez śladu po zabudowaniach. Stefan Kowalski czekał przy drodze, obok starego znaku Lipowa 2 kilometry. Był to zgarbiony mężczyzna po 70, w wyświechtanym płaszczu. Komisarzu, uścisnęli sobie dłonie. Dziękuję, że pan przyjechał. Mówił pan o trzecim ciele? Tak. Chodźmy, pokażę panu. Szli wąską ścieżką w głąb lasu. Po 20 minutach dotarli do niewielkiej polany.
Wilczyński rozpoznał to miejsce. Był to fragment starej Grzybowej Doliny, około kilometra od dawnego centrum. Taśma policyjna otaczała obszar wokół starego, połamanego drzewa. Pod nim, na świeżo rozkopanych liściach, widać było ślady krwi. Ciało zabrali wczoraj wieczorem, wyjaśnił Kowalski. Ale ślady zostały. Wilczyński przykucnął, oglądając ziemię. Odciski butów, wydeptany mech, plamy krwi. I coś jeszcze. Dziwne znaki wyryte w korze drzewa. Co to jest? Wskazał na symbole. Kowalski zbladł. To stare znaki. Mój dziadek opowiadał o nich. Podobno w Grzybowej Dolinie były rodziny, które kultywowały pewne tradycje. Jakie tradycje? Związane z lasem, z duchem lasu. Dziadek mówił, że w każdym pokoleniu musi być ofiara. Ale to przesądy, prawda? Wilczyński dotknął wyrzeźbionych symboli. Były stare, ale ktoś niedawno je odnowił. Wyciął głębiej. Kim była ofiara? Ta nowa? Marcin Zawadzki, 32 lata. Przyjechał tu rok temu, kupił ziemię po spalonych domach w dolinie. Chciał budować. Mieszkańcy mówili, żeby tego nie robił, ale nie słuchał. I został zabity, uduszony. Dokładnie tak samo jak tamci. Piotr Kowalewski, Maria Nowicka, Tomasz Sadowski. Wilczyński wstał gwałtownie. Mówił pan o ojcu Piotra, Tadeuszu Kowalewskim. Tak. Mieszka kilometr stąd. Samotny dom na skraju lasu. Prowadź pan. Dom Tadeusza Kowalewskiego wyglądał jak z innej epoki. Drewniany, z przeciekającym dachem, otoczony wysokim płotem z drewnianych pali. Przed domem stał stary traktor, a obok dziwna konstrukcja przypominająca studnię, ale znacznie głębsza. Co to jest? Spytał Wilczyński. Stara studnia. Albo może coś innego. Nikt nie wie. Kowalewscy nigdy nikogo tu nie wpuszczali. Zapukali do drzwi. Nikt nie odpowiadał. Panie Tadeuszu, zawołał Kowalski. To Stefan. Muszę z panem porozmawiać. Cisza. Potem rozległo się skrzypnięcie i drzwi otworzyły się powoli. W progu stał wysoki, chudy mężczyzna około 80. Miał długie, białe włosy i dziwne, przenikliwe oczy. Jego twarz pokrywała sieć blizn. Stefan powiedział głosem suchym jak pergamin. Przyprowadził pan obcego. To komisarz Wilczyński. Prowadził śledztwo w dolinie. Wiem, kim jest. Oczy Tadeusza przesunęły się na Wilczyńskiego.
Czytałem o panu. Pan zamknął Borowego. Pan wie o morderstwach? Wszyscy wiedzą. Borowy był głupcem. Robił to źle. Wilczyński zmarszczył brwi. Źle? Tadeusz uśmiechnął się, pokazując żółte zęby. Zabijał z nienawiści. To nie był właściwy sposób. Jaki jest właściwy sposób? Starzec patrzył na niego długo, potem odsunął się od drzwi. Wejdźcie. Opowiem wam historię. Wnętrze domu było ciemne i duszne. Ściany pokrywały stare fotografie, czarno-białe, niektóre w sepii, sięgające XIX wieku. Wszystkie przedstawiały mężczyzn z tej samej rodziny, mających tę samą chudą sylwetkę i te same przenikliwe oczy. Moja rodzina, powiedział Tadeusz, nalewając IM jakiś dziwny, ciemny napój. Kowalewscy mieszkają w tych lasach od 300 lat. Może dłużej. Długa historia, zauważył Wilczyński, nie dotykając napoju. Długa i skomplikowana. Tadeusz usiadł w starym, skrzypiącym fotelu. Wie pan, komisarzu, co było w tym miejscu przed Grzybową Doliną? Inna wieś? Nie. Las. Dziki, pierwotny las. A w nim coś innego. Starzy ludzie nazywali to strażnikiem lasu. Duch, demon, Bóg. Nieważne jak to nazwać. Coś, co chroniło tę ziemię. Stefan Kowalski poruszył się niespokojnie. Tadeuszu, to tylko legendy. Legendy? Starzec roześmiał się sucho. A dlaczego w każdym pokoleniu, Stefan, ktoś z okolicy znika? Dlaczego co 20-30 lat ktoś ginie w tym lesie? Wilczyński wyjął notes. Proszę wyjaśnić. Moja rodzina. My byliśmy strażnikami tej tradycji. W każdym pokoleniu, gdy las żądał, musieliśmy mu dać. Nie z nienawiści, nie z zemsty. Po prostu. Tak było. Dać. Ma pan na myśli ofiarę? Tak. Ofiarę dla lasu. Kogoś obcego, kogoś, kto próbował zmienić tę ziemię, budować, niszczyć. Las ich nie akceptował. I pan ich zabijał. Tadeusz spojrzał na niego spokojnie. Ja? Nie. Mój ojciec zabił 3, mój dziadek 5. Ja zrobiłem to raz, 40 lat temu. Zbiegły więzień ukrywał się w lesie. Znaleźli go powieszonego. Uznali za samobójstwo. A pana syn? Piotr? Twarz Tadeusza stężała. Piotr. Piotr odmówił. Był pierwszym w naszej rodzinie, który powiedział nie. Wyjechał do miasta, próbował uciec od tej klątwy, ale wrócił. Tak, wrócił. I został ukarany. Nie przeze mnie, komisarzu. Przez las. Borowy go zabił. Borowy był narzędziem.
Myślicie, że przypadkiem Borowy oszalał? Przypadkiem akurat wtedy, gdy Piotr wrócił? Las znajduje sobie wykonawców. Zawsze znajdzie. Wilczyński poczuł, jak włosy stają mu dęba na karku. To absurd. Las nie może nikogo zmuszać do zabijania. Nie? A Borowy? Co pan o nim myśli? Spokojny sołtys nagle staje się mordercą? Teresa Malinowska, która była normalną nauczycielką, nagle staje się mścicielką? Tadeusz pochylił się do przodu. Ten las ma moc. Wpływa na ludzi. Ściąga tu tych, którzy mają w sobie ciemność i pozwala jej rozkwitnąć. A Marcin Zawadzki? Najnowsza ofiara? Chciał budować tu domy, wycinać las, niszczyć. Las się obronił. Przez kogo? Tadeusz milczał długo. Potem wstał i podszedł do okna. Mam wnuka. Syn Piotra. Miał 22 lata, gdy ojciec zginął. Teraz ma 25 i mieszka. Urwał. Gdzie mieszka? Spytał ostro Wilczyński. W Warszawie. W tym samym mieście co pan, komisarzu. Nazywa się Jakub. Jakub Kowalewski. I obawiam się, że las już go wezwał. Wilczyński wyjął telefon i zaczął sprawdzać bazy danych. Jakub Kowalewski, 25 lat, zameldowany w Warszawie, na Ochocie, czysta kartoteka, żadnych wpisów. Ma pan zdjęcie? Tadeusz sięgnął do szuflady i wyjął fotografię. Młody mężczyzna, wysoki, chudy, z tymi samymi przenikliwymi oczami co reszta rodziny. Gdzie on pracuje? W jakiejś firmie IT. Nie mamy kontaktu. Zerwał ze mną po śmierci ojca. Obwiniał mnie. Za co? Za to, że nie ochroniłem Piotra. Ale jak mogłem? Gdy las wzywa, nie ma obrony. Wilczyński schował zdjęcie. Muszę z nim porozmawiać. Niech pan uważa, komisarzu. Jeśli las rzeczywiście go wezwał, może być niebezpieczny. Dla innych i dla siebie. Gdy wychodzili, Stefan Kowalski szepnął do Wilczyńskiego. Czy pan w to wierzy? W tego ducha lasu? Nie wierzę w duchy, odpowiedział Wilczyński. Ale wierzę w szaleństwo dziedziczne, traumę międzypokoleniową i psychozy wywołane przekonaniami rodzinnymi. To znaczy, że jeśli Jakub Kowalewski wychowywał się w rodzinie przekonanej, że musi zabijać dla jakiegoś ducha, może rzeczywiście w to uwierzyć i działać. Jechali z powrotem w milczeniu. Wilczyński myślał intensywnie. Musiał znaleźć Jakuba Kowalewskiego. Szybko zadzwonił telefon.
Numer z Warszawy, z jego wydziału. Wilczyński. Szefie, tu Kowalczyk. Mamy sytuację. Znaleziono ciało na Ochocie, uduszenie, podobny modus operandi do spraw sprzed kilku lat. Wilczyński zacisnął dłonie na kierownicy. Gdzie dokładnie? Park Szczęśliwicki. Kobieta, około 30 lat. I jest coś dziwnego. Co? Na drzewie obok wyryte jakieś symbole. Takie same jak w aktach ze sprawy Grzybowej Doliny. Była północ, gdy Wilczyński dotarł do Parku Szczęśliwickiego. Technicy już zabezpieczali miejsce zbrodni. Ciało przykryte białym prześcieradłem leżało pod starym dębem. Co wiemy? Spytał detektywa Kowalczyka. Ofiara to Joanna Wójcik, 32 lata, architekt. Mieszkała nieopodal. Wyszła na wieczorny jogging, nie wróciła. Mąż zgłosił zaginięcie o 22. Czas śmierci? Wstępnie między 19 a 21. Uduszenie, brak śladów walki. Świadkowie? 1. Starszy pan wyprowadzał psa. Widział kogoś wysokiego, w kapturze, odchodzącego od drzewa około 20. Wilczyński podszedł do drzewa. Wyryte w korze symbole były identyczne jak te w lesie koło Grzybowej Doliny. To on mruknął. Jakub Kowalewski. Kto? Nasz sprawca. Mam adres. Jedziemy. Mieszkanie Jakuba Kowalewskiego mieściło się na 5. piętrze bloku na Ochocie. Gdy przyjechali, było ciemne, ale drzwi stały otworem. Ostrożnie szepnął Wilczyński, wyciągając broń. Weszli powoli. Mieszkanie było małe, jednopokojowe, spartańsko urządzone. Na ścianach wisiały te same stare fotografie, co u Tadeusza. Rodzina Kowalewskich przez pokolenia. Na biurku leżał notes. Wilczyński go otworzył. 17 stycznia, pierwsza ofiara w lesie. Zaczęło się. 20 stycznia, druga ofiara w mieście. Miasto też musi zapłacić. Plan co 3 dni. Każdy, kto próbował zmienić naturalne miejsca. Każdy, kto budował tam, gdzie być nie powinien. Lista nazwisk. Marcin Zawadzki, przekreślony. Joanna Wójcik, przekreślona. Jeszcze 8 nazwisk. Boże, wyszeptał Kowalczyk, to seryjny morderca. I dopiero zaczął. Nie tylko Wilczyński pokazał mu ostatni wpis w notesie. Dziadek miał rację. Słyszę go. Głos lasu. Wzywa mnie. Pokazuje mi, kto musi zginąć. Nie mogę się oprzeć. Jestem ostatnim strażnikiem. Muszę dokończyć to, czego ojciec nie zrobił. Jest chory, stwierdził Kowalczyk. Albo zaprogramowany. Jak bomba zegarowa. Wilczyński zamknął notes. Trzeba go znaleźć. Teraz. Telefon Kowalczyka zadzwonił. Słuchał przez chwilę, bladnąc. Szefie.
Właśnie dostaliśmy zgłoszenie. Ktoś widział mężczyznę pasującego do opisu Kowalewskiego w okolicy pańskiego domu. Wilczyński poczuł lodowaty strach. Gdzie dokładnie? Pana ulica. 5 minut temu. Wilczyński mieszkał w kamienicy na Mokotowie, sam, na drugim piętrze. Gdy dotarli na miejsce, ulica była pusta, cicha, ale drzwi do jego mieszkania były uchylone. Weszli ostrożnie, z bronią w pogotowiu. Mieszkanie wyglądało normalnie, nic nie zostało naruszone, ale w salonie, na stoliku, leżała kartka. Komisarzu Wilczyński, wie pan o mnie, wie pan o mojej rodzinie, wie pan o lesie, ale nie wie pan wszystkiego. Nie wie pan, że może być i pana, każdy może zostać wezwany, każdy może usłyszeć głos. Czy pan go słyszy? Czy czuje pan, jak las woła? Spotkamy się wkrótce. Na miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. W Grzybowej Dolinie. Dokładnie tam, gdzie stał dom mojego ojca. Jeśli pan nie przyjdzie, zabiję kolejne 3 osoby. Co 3 godziny, aż pan przyjdzie. Czas zaczyna się teraz. Jest 47 minut po północy. Pierwsza ofiara o 3:47, jeśli pan się nie pojawi. Kropcie, to pułapka, powiedział Kowalczyk. Wiem, ale co mam zrobić? Pozwolić mu zabijać? Wezwiemy wsparcie. Oddział antyterrorystyczny. Nie zdążą. Do Grzybowej Doliny jest 1,5 godziny jazdy. A on tam już jest, czeka. To samobójstwo, szefie. Wilczyński spojrzał na kartkę. Coś w nim mówiło, że to nie jest zwykły seryjny morderca. To ktoś, kto naprawdę wierzy, że wykonuje misję. I tacy ludzie są najbardziej niebezpieczni. Jadę, zdecydował. Ty organizujesz wsparcie i przyprowadź kogoś, kto zna się na psychologii. Będę próbował z nim rozmawiać. A jeśli nie da się z nim rozmawiać, wtedy będę miał problem. Las nocą był jeszcze bardziej przerażający niż w pamięci Wilczyńskiego. Drzewa wyglądały jak czarne palce sięgające nieba, a mgła unosiła się nisko, tworząc dziwne kształty. Jechał wąską drogą, kierując się nawigacją, która pokazywała miejsce, gdzie kiedyś stał dom Piotra Kowalewskiego. Teraz był tam tylko młody las i zgliszcza fundamentów. Zatrzymał samochód kilometr wcześniej i resztę drogi przeszedł pieszo. Wsparcie miało przyjechać za godzinę. Musiał zyskać na czasie. Gdy dotarł na polanę, zobaczył go. Jakub Kowalewski stał przy starym, spalonym fundamencie w świetle małego ogniska. Był wysoki, chudy, dokładnie jak na zdjęciu, ale jego oczy Jego oczy były dziwne, jakby patrzył przez Wilczyńskiego w coś dalej, niewidocznego. Komisarzu, powiedział spokojnie. Wiedziałem, że pan przyjdzie, Jakubie Kowalewski. Jest pan aresztowany za zabójstwo Marcina Zawadzkiego i Joanny Wójcik. Jakub się uśmiechnął. Aresztowany? Przez kogo? Przez policję? Prawo ludzkie nic tu nie znaczy. Tu rządzi prawo starsze. Nie ma żadnego prawa lasu. Jest tylko twoja choroba. Choroba? Jakub roześmiał się. Wie pan, co jest najśmieszniejsze? Myślałem tak samo. Gdy dziadek opowiadał mi o tradycji, o głosie lasu, myślałem, że zwariował, że to wszystko bzdury starego człowieka. I co się zmieniło? Usłyszałem go. Jakub spojrzał w ciemność lasu. 3 miesiące temu. Przyszedłem tu, do ruin. Chciałem zrozumieć, dlaczego ojciec wrócił, dlaczego zginął. I wtedy usłyszałem szept. Jaki szept? Las. Mówił mi, kto musi zginąć, pokazywał mi ich twarze i czułem, że to właściwe, że to konieczne. Wilczyński powoli się zbliżał. To halucynacje, Jakub. Prawdopodobnie dziedziczne. Twój dziadek był chory, przekazał ci przekonania. Nieprawda. Jakub wyjął nóż. Pan nie rozumie. To nie choroba. To powołanie. Moja rodzina od pokoleń chroniła ten las, a ja jestem ostatnim, ostatnim strażnikiem. Zabiłeś niewinnych ludzi. Niewinnych? Oni niszczyli. Budowali, wycinali, zmieniali. Las musi być chroniony. A co z Joanną Wójcik? Była architektką, nie wyrządziła żadnej krzywdy temu lasowi. Jakub zawahał się. Ona projektowała osiedle. Tam, gdzie powinien być las. Widziałem plany. Projektowała. Nie budowała. Nie wycinała. Rysowała plany. To wystarczy. Intencja jest tak samo zła jak czyn. Wilczyński był już blisko. Jakub trzymał nóż, ale jego ręka drżała. Posłuchaj mnie, Jakub. Twój ojciec odmówił. Powiedział nie tej tradycji. Uciekł. Dlatego go szanujesz, prawda? Bo miał odwagę. On był słaby. Nie. On był silny. Silniejszy od wszystkich Kowalewskich przed nim. Przerwał klątwę. A ty ją wznawiasz. Nie. Ja ją kontynuuję. Jesteś narzędziem. Tak samo jak Borowy. Nie głosu lasu, Jakub. Głosu chorego umysłu. Twojego dziadka, który zaprogramował cię do zabijania. Jakub opuścił nóż. Nie, nieprawda. Twój ojciec zerwał. Ty też możesz. Nie musisz tego robić. W tym momencie z lasu wyłoniła się postać. Wilczyński obrócił się gwałtownie. To był Tadeusz Kowalewski.
Stary, ale poruszający się szybko, z determinacją, w ręku trzymał strzelbę. Nie możesz go powstrzymać, powiedział do Wilczyńskiego. To jego przeznaczenie, tak jak było moje i mojego ojca. Tadeuszu, zaczął Wilczyński. Jakub. Tadeusz spojrzał na wnuka. Dokończ, zabij go. On próbuje cię powstrzymać, próbuje zniszczyć naszą tradycję. Jakub patrzył na dziadka, potem na Wilczyńskiego. Nie wiem. Ja nie wiem. Zabij go! Krzyknął Tadeusz. I wtedy Jakub zrobił coś nieoczekiwanego. Odwrócił się do dziadka. Nie. Co? Nie zabiję. Nie chcę być jak ty. Jak ty i wszyscy przed tobą. Ojciec miał rację. To nie las. To tylko choroba. Tadeusz podniósł strzelbę. Jeśli ty tego nie zrobisz, zrobię ja. Tradycja musi trwać. Wystrzelił. Ale nie w stronę Wilczyńskiego. Wystrzelił w stronę Jakuba. Wilczyński zareagował instynktownie. Pchnął Jakuba na ziemię, sam rzucając się w bok. Kula trafiła w drzewo za nimi. Tadeusz! Krzyknął Wilczyński, celując z własnej broni. Rzuć strzelbę! Nigdy. Jeśli mój wnuk jest zbyt słaby, zabiję sam. Zabiję ciebie, komisarzu, i wszystkich innych, którzy próbują zniszczyć ten las. Przeładował strzelbę. Wilczyński miał ułamek sekundy na decyzję. Wystrzelił. Kula trafiła Tadeusza w ramię. Starzec upadł, krzycząc. Strzelba wypadła mu z rąk. Wilczyński podbiegł, odkopnął strzelbę, skuł rannego. Jakub siedział na ziemi, trzęsąc się. On chciał mnie zabić. Tak. Wolał cię martwego niż wolnego od klątwy. Z lasu dobiegł warkot silników. Wsparcie w końcu przyjechało. Proces Jakuba Kowalewskiego był krótki. Przyznał się do dwóch zabójstw, został uznany za niepoczytalnego i umieszczony w szpitalu psychiatrycznym. Psychiatrzy potwierdzili dziedziczną schizofrenię z urojeniami religijnymi. Tadeusz Kowalewski, mimo podeszłego wieku, trafił do więzienia za usiłowanie zabójstwa. Podczas przesłuchań konsekwentnie twierdził, że działał w obronie świętej tradycji. Wilczyński zamknął sprawę, ale nie mógł przestać myśleć o słowach Tadeusza. Tradycja musi trwać. Ile takich rodzin było jeszcze? Ile tajemnic ukrywały mazowieckie lasy? Miesiąc po procesie dostał list od Jakuba Kowalewskiego ze szpitala psychiatrycznego. Drogi komisarzu, dzięki panu żyję.
Dzięki panu zrozumiałem, że głos, który słyszałem, to nie był las. To był mój dziadek. Jego słowa, powtarzane mi od dzieciństwa, które zakorzeniły się tak głęboko, że zacząłem je słyszeć jako rozkazy. Doktorzy mówią, że będę tu długo. Może zawsze, ale wolę być tu niż tym, kim próbował mnie zrobić dziadek. Jest jeszcze jedna rzecz, którą powinien pan wiedzieć. W domu dziadka, w piwnicy, jest stara skrzynia. Nie otwierałem jej, ale dziadek mówił, że są tam zapiski. Zapiski wszystkich strażników przez 300 lat. Może pan tam znajdzie odpowiedzi, albo tylko dowody szaleństwa mojej rodziny. Tak czy inaczej, dziękuję. Jakub Kowalewski. Wilczyński pojechał do domu Tadeusza następnego dnia. Był teraz pusty, zabezpieczony przez policję. W piwnicy, za starymi narzędziami, znalazł skrzynię. W środku były dziesiątki notesów, niektóre tak stare, że rozpadały się w rękach. Zapiski Kowalewskich przez wieki, szczegółowe opisy zabójstw, dat, ofiar i coś jeszcze. Mapa. Stara, ręcznie rysowana mapa lasów Mazowsza, z zaznaczonymi miejscami, krzyżykami. Przy każdym data i inicjały. Wilczyński policzył. 32 krzyżyki, 32 morderstwa. I to tylko jedna rodzina. Ile jeszcze takich rodzin było w tych lasach? Ile jeszcze tradycji przetrwało do dzisiaj? Zamknął skrzynię. Niektóre tajemnice lepiej pozostawić zakopane. Ale gdy wychodził, zatrzymał się. Spojrzał na las wokół domu i przez chwilę, tylko przez chwilę, wydawało mu się, że słyszy szept. 6 miesięcy później, w małym miasteczku na Podlasiu, znaleziono ciało. Uduszenie, bez śladów walki, na drzewie obok wyryte dziwne symbole. Miejscowa policja uznała to za pojedyncze morderstwo. Zamknęli sprawę po 3 miesiącach, nie znajdując sprawcy. Ale w archiwum, w starych aktach, były podobne sprawy. Co 20, 30 lat. Przez ostatnie 150 lat nikt nie połączył faktów. Nikt nie szukał wzorca, tylko Wilczyński, czytając o sprawie w gazecie, poczuł niepokój. Sprawdził mapę. Podlasie, mazowieckie lasy. Sprawdził nazwiska ofiar. Sprawdził miejscowych mieszkańców. I znalazł rodzinę, która mieszkała tam od pokoleń. Rodzinę, która chroniła las. Zadzwonił na miejscowy posterunek. Tu komisarz Wilczyński z Warszawy. Potrzebuję informacji o rodzinie Borkowskich. Głos po drugiej stronie zamarł. Borkowscy? Oni. Oni nie żyją.
Zaginęli 3 miesiące temu. Cała rodzina. W lesie znaleźliśmy tylko ich ubrania. A co z ich domem? Spłonął. Przypadkowy pożar, tak uznano. Wilczyński rozłączył się. Spojrzał na mapę Tadeusza, na wszystkie krzyżyki. Niektóre miejsca miały 2 krzyżyki, jak Grzybowa Dolina. Najpierw ofiary strażników, potem sami strażnicy. Czy ktoś ich eliminował? Czy ktoś wiedział o tradycji i systematycznie niszczył rodziny strażników? A może to sam las się bronił? Może uznał, że strażnicy stali się zbyt niebezpieczni? Wilczyński wiedział, że to absurd. Las to tylko drzewa. Nie ma żadnego ducha, żadnej świadomości. Ale czasami, późno w nocy, gdy zamykał oczy, słyszał szept. I nie był pewien, czy to tylko jego wyobraźnia, czy coś więcej. Morderstwa w Grzybowej Dolinie. Tajemnica Ojca to fikcyjna opowieść. Wszelkie podobieństwa do rzeczywistych osób, miejsc i wydarzeń są przypadkowe. Historia ta została stworzona jako refleksja nad tym, jak przekonania rodzinne, trauma międzypokoleniowa i nieuświadomione programowanie mogą prowadzić do tragedii. Czy naprawdę istnieją miejsca przeklęte? Czy duchy przeszłości nas nawiedzają? A może po prostu nosimy w sobie dziedzictwo naszych przodków, ich lęki, ich przekonania, ich szaleństwo? Odpowiedź pozostawiam wam. Do usłyszenia w części trzeciej, jeśli odważycie się wrócić do tych lasów. Jeśli ta sprawa cię zaciekawiła, zasubskrybuj Akta Niewyjaśnione, zostaw lajka i napisz w komentarzu, jak ty interpretujesz te wydarzenia.